Znaczy nie, kciuka. Ręka, kciuka i oko. Niemożliwe. Co za koleś. Dobra.
More questions, huh? Well, I'd be glad to help you. Ask away. Oh, I remember Ruby.
No właśnie.
Put quite a scare into that little girl. Not on purpose, mind you. Sometimes the meat slides right off the bone, if you know what I mean. <laughs> Oh, that was a wild time. More questions, huh? Well, I'd be glad to help you. Ask away.
Czy widziałeś mutanty?
Mutants here, you say? Oh, that's a good one. <laughs> Not many mutants around after their army went boom, and the ones that are still alive can't reproduce. Didn't you know mutants are all sterile? Good thing, too, otherwise they'd take over. Since they can't make little mutant babies, the surviving mutants are probably quietly dying off somewhere in the desert.
Dobra. Na razie. No dobra. Mamy tutaj pierwsze zadanie. Znaleźć brakujące części dla Harolda. O, tu wpadła jakaś gotóweczka. Co tu jeszcze mamy? Jakiś ziomek, ale on nie chce gadać. Też nie chcą gadać.
Ugh, I hate it when it rains.
No dobra. Tak w ogóle mam nadzieję, że już wszystko wasz w porządku. Jesteście cali, zdrowi. I mnie macie się świetnie. <clears throat> Mam nadzieję, że wasz weekend minął lub mija w porządku, bez problemów, bez żadnych sytuacji, gdzie musicie na przykład ratować się ucieczką, bądź też nagłym wydatkiem.
Got one right in the orchestras, mate.
Takie weekendy są najgorsze. Trzeba wydawać pieniążki. Czasami z własnej woli, to też jest, wiecie, no. Człowiek już pójdzie gdzieś, widzi coś ładnego. Jakieś buty albo torebeczka w przypadku pań, albo jakiś na przykład, nie wiem, jakąś gierkę lub ale jakiś, o, co to jest?
I pay caps for used equipment.
Na przykład jakiś <clears throat> magazyn czy coś. <clears throat> To no wtedy można wydać jakieś pieniążki, ale wiecie, o co chodzi. Jak człowiek nie wyda, to nie ma.
It ain't the hub, but it
Czekajcie. Co ja tutaj chciałem? O, ciebie szukam.
Welcome to my humble market, human vermin.
Human Vermin. Ludzki robaku, dobra, spadaj. Czekaj. Sell. Co my tu mamy? 5 bombeczek. Dobra, jesteśmy uzbrojeni. Możemy stąd spadać. Gdzieś tu jest jakiś koleś z questem jeszcze. Kto to taki?
Oi, Skinner, Flesher, Flesh Bag. You come to the right place. I make custom hardware, I find out things. Oh, Geese does just about anything for the caps. Know what I mean?
Czy widziałeś żołnierze jakiś?
Brotherhood of what? Never heard of them. They some sort of gang? What's your need? I'm here to help you, help me, help. You got some old junk? Maybe I can make something useful. No guarantees what you'll get, though. Just bring me the parts and pay for the labour. What's your need? I'm here to help you, help me, help you, help. Yeah, mutants, yeah, right. I've seen them down at the docks. But the crazy shit is, they weren't doing anything. They're just standing around, waiting like. What's your need? I'm here to help you, help me, help you, help me.
To ciekawe.
Me? None of your business. Look, I don't get up your arse, so don't go looking in mine, okay? Right, so what you need?
Nie, to nie.
I'm gonna lose my...
Dobra, spadamy stąd. Jeszcze zrobimy szybki zapis. Zanim stąd wyniesiemy. Aha, mamy dwie drogi. Doki i ten. Zapisz ten post. Open gate, dobra. Na most pójdziemy.
Proud to be expendable.
Co się tutaj dzieje? Strzelają do mnie? Ale grzeje szotek. Combat shotgun to jest to. Okej, czyli tu mamy jakiś gang cywilów przeplatanych tymi wrogami. Dziwne to. A, daje czopki ten combat shotgun. Nie! Jezus. To szczury? Takie duże? Infidel niewierny. Co ci kultyści śmieszni, tak? Nie! O, Yes, level up. Dobra. Gun skill. Plus 20% do wszystkich broni. To jest to. Dobra. To jest to. Przetestujmy teraz, jak chodzi. Czy ja wiem? Nie czuć tego za bardzo. Metal armor? Jak to wygląda? Gdzie to jest? Co to jest? Charakter, quest, weapons, armor. Co? Ja to za to płaciłem tyle, a tu kolejny armor mi dadzą. To samo Riot armor. Spadaj. O, metal armor. Nie, to jest inne. O. Ej! Wypas! Yo, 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 yo! Jestem zakuty, jak świnia. Świnia z Afryki! Guziec się nazywa. Jestem tak zakuty. No, trochę lepiej teraz. Mogę przyjąć kilka czasów. Dobrze jest. O, tam chcę. Dobra, tam nie chcę już. Do przodu. Walimy do przodu, nie wracamy się. Nie tędy droga, widzę. Aj. O, sejwik. Dobra. Oczywista oczywistość nakazywałaby wrócić do miasta po jakieś symbaki. Ale, że jesteśmy już tak daleko, to spróbujemy napierać dalej. Nie wiem, z jakim skutkiem jeszcze. Czekajcie, jak tu teraz przejść? Nie wiem za bardzo, jak przejść.
Tu? O, locker, dobra. Co? Nie, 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 nigdzie nie wiem gdzie. Znowu po rurze. O Jezu, dobra. O nie, przeginają. Przeginacie, chłopcy. Jeden zły ruch i jest po mnie. W czerń, widzicie tą czerń? Au. Cześć chłopaki, hello. Ja tak bez zaproszenia. Ale wiecie jak jest. Okej, steampaczki. Jest trochę lepiej. Dobra, to nie. Nie chcę tego, chcę. Dajcie mi karabinek jakiś mam? Te rury. Wykończą mnie one. Nerwowo, psychicznie. Fizycznie. Nie. Dobra, skarnięty. Star Bombastic. Dobra, helm. O, o, o. Metal helmet. Riot ma 28, ma 10. Czekajcie, nie. Metal helm 10, a mój ma ile? Glove boots, Riot helm. O, 4 ma tylko. Dobra. Ej, to jest pancerz bractwa, patrzcie na to. Ja cię szkitole. Znaczy to jest pancerz bractwa, czy ja wiem? Nie, to nie jest jeszcze pancerz bractwa, to nie jest. To jest po prostu taki konkretny pancerz metalowy, ale podobny. Przez sekundę myślałem, że to już jest Power Armor, ale nie. Jeszcze nie. Tutaj? Tutaj. Ile, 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 ile? Tak. Nie wierzę w co to się dzieje. Dajcie mi broń. Lepszą broń. To jest to! Karmienie węża. Karmienie szczura. Śrutem. O, dajcie medpaki. Stimpaki. Coś. Nic nie mam.
Padł. Dobrze. Mam zapis gry. Mam 0. Niczym się nie mogę uleczyć. No, nie wiem. Albo gra się zrobiła nagle zarąbiście trudna, albo ja zacząłem nagle <laughs> strasznie do dupy grać. Uuu, ale mrocznie.
We ain't gonna make it to deal with the mutants, are we?
Don't know. They're on the docks right now. Just talking.
Talking? What are they talking about, huh?
Would you take it easy, man? You're tripping. Someone's coming down from the bridge.
Hope it's that dork Geese. Let's bust his head.
Okej, czyli jak słyszeliście, w dokach są mutanty. Ej. I zaraz zginiemy, ponieważ... Okej. Kiedy człowiek jest ranny, pad do gry to robi coś takiego. Nie wiem, czy będziecie słychać. Znaczy niby serce bije tak. Ale na tym poziomie cały czas mam mało życia. To od ponad, nie wiem, jakieś prawie godziny pad wibruje mi w ręku. Już nie jest zabawne. Już nie jest śmieszne. Żarty się skończyły. Żarty się skończyły. I śrut też mi się zaraz skończy. Przydałby mi się jakiś kupczyna. Przekupień jakiś. Mutek? To jest mutant, patrzcie. To jest chyba mutant, co? Czy jakiś stwór to jest tutaj bagienny? Ciężko powiedzieć. O, to się da rozwalić.
10 obrażeń dostajesz. Badziwiaku wielki. Dużo bomb dostaję. Czyżby gra mnie zachęcała, żebym zaczął używać ładunków wybuchowych? Czymś pluje na mnie. Okej, jedna siercinka mi została. Zmienimy broń. No chyba jakieś sierciny zostały, nie. Myślałem, że sierciny. No, coś tutaj wisi. Wisiorek jakiś. Niedobrze. Gra się przestała z nami szczypać. O, o, o. Steampuś. Ale jakimś cudem zaoszczędziliśmy steampaczki. Kapsle, dobra. A doki tam są. Ale wskażą mutki, a ja nie mam żadnej konkretnej broni. Au. Co to są to takie duże stwory? Nie są mutanty, to są jakieś tutaj gulowskie, frankensteinowskie stwory. Ej. Fallout Frankenstein. Nie wiem, kojarzycie, co są w ogóle te takie potwory? Jakieś radioaktywne? Ja ich zupełnie nie kojarzę z mitologii Fallouta. Po prostu chyba to stworzyli na potrzebę tej gry przeciwnika, który jest twardszy od gula, ale nie jest jeszcze tak mocny jak mutant. Glutant po prostu. Ani nie mutant, ani nie gul. Glutant. Już to też takimi zielonymi glutami nawet, także wszystko się zgadza, słuchajcie. To są glutanty. Jest Timpuś.
Mało życia mam. Ej, spadaj, chodź. Glutant kolejny. Dobra. Kończy mi się amunicja, niedobrze. Czy to taki cel jest gry, żeby nas wyprztykać z amunicji? Au. Chłopaki machają, nie wiem, czy oni machają. Jakimiś brzytwami. Gillette machają. Gillette Mach 3. Machają chłopaki. Gilletami. I chcą nas pociąć. Nawet im to idzie. 13. 19 mi robią. O, bombę mi przeoczył. Dzięki, stary. Że mi pokazałeś, gdzie bomba leży. Coś jeszcze? Glutant, nie. Okej. Żarty na bok. Chciałem jakąś amunicję. Nic nie mam, no. Come on. Save. O, Stimpack mi się zużył niechcący. Energy ammo. Widzieliście to? Broń energetyczna nadchodzi. No tak, zbliżają się mutki, a mutki używają lepszej broni już, także... Dobra, trzeba przejść na walkę wręcz. O nie, nie z nim.
Dobra, wystrzelam się z wszystkiego. Dobra, co my tu mamy? Momencik. O, miotacz płomieni. Doskonale. No dobra, to tyle z naszego miotania. Co to jeszcze mamy? Granaty, tylko wiecie, jakbym wiedział, jak się je używa. To by było świetnie. Ej no. No rzuć ten granat. Nie umiem rzucać granatów. Nie wiem, jak się rzuca granaty. A zdechniesz, frajerze. Kurde, już zmarnowałem Stimpaka. Nie wiem, jak się rzuca. Dobra, cokolwiek. Sprzedam je. Stanę jakąś kasuczy ładną. O nie, o nie, o nie. Dwa idą te gluty. Nie. Nie wiem, jak to robić. O, wibrację wyłączę. Off, dobra. O, jest. Patrzcie na to. Atak. Jump special attack 0. Action. O, może special attack to jest, dobra. Co to jest? Porąbało was?
Lasery mają! A ja nie mam nic, come on! Co jest grane? No jak? Nie, traci życie. Nie! Fuck. O. Do miasta to jest? Żeby to było do miasta jakieś przejście? Nie. Save! Save! Pff. Dobra, zróbmy save na innym tym slocie. <laughs> Okej, dobra. Kończymy ten odcinek w tym miejscu. Wpadnijcie po więcej. Ja się wyłączam. Do zobaczenia. Cześć.